Tam w Stanach Zjednoczonych, gdy był okres budowy kolei, to tam lokalni, którzy rządzili w danych miastach, miasteczkach z Dzikiego Zachodu, to nie chcieli tej kolei. Bo jak ktoś miał sklep, miał monopol na ceny, inni musieli u niego kupić, bo gdy chciał mieć ktoś alternatywę, no to tam konno dyliżansem zajęłoby to tydzień, to się nie opłacało, no to już wolał Johna w sklepie przepłacić. A kolej powodowała, że może nawet na drugi dzień by miał z pobliskiego miasteczka i już u Smitha nie musiał kupować. Skoro nie chcieli tubylcy budować kolei, a nawet nie, do, dochodziło do takich przypadków, że były zemsty na tych, którzy chcieli pomagać korporacji kolejowej, no to korporacja z najbiedniejszych rejonów z Chin ściągnęła mnóstwo Chińczyków. Oni tam w trzydziestu procentach nawet nie przeżyli warunków podróży. Chińczycy dokończyli kolej w Stanach Zjednoczonych. I tak samo mamy teraz. Tubylcy nie chcą? No to sobie ściągniemy z krajów, gdzie będą tutaj za miskę ryżu zapieprzać i będą zadowoleni. I to nie jest przypadek, że liczne fundacje finansistów, takich jak George Soros, akurat proces migracji stymulują. Do tego dochodzą pochopne wypowiedzi takich polityków jak pani kanclerz Angela Merkel, już była kanclerz, która mówiła: przyjeżdżajcie do nas, bierzemy wszystkich. No i ci ludzie z całego świata zaczęli na tę deklarację pani kanclerz przybywać różnymi nitkami, także nitką białoruską. No to kto tu jest winny? Czy może w związku z tym prezydent Białorusi powinien zamknąć granicę? Bo akurat przez ten kraj też wie, wiedzie jedna z nitek.
Ale mamy przy...
Proszę państwa, dobrze wiecie, że jeżeli chodzi o imigrację, tę nielegalną, to z kierunku białoruskiego to przyjechało jej do Polski najmniej. Zaczęli rozgraniczać zarządów PiSu imigrację legalną od nielegalnej. A co to za problem? Biorą pakiet stu paszportów, idą do pewnego ministerstwa i ci nielegalni już są legalni, bo są potrzebni do pracy w korporacjach. Tak się tę sprawę załatwia. To nie ma żadnego znaczenia, czy oni są legalni, czy oni są nielegalni. Nawet bym powiedział, że ten nielegalny siedzi jak mysz pod miotłą i nie odwala, bo on wie, że za moment może być deportowany i straci cały raj. Ja nie widzę różnicy między legalnymi a nielegalnymi.